Pamiętacie jeszcze ESTAC Troyes? Ostatni raz w ligę byli obecni w sezonie 2022-2023, kiedy to mierzyli się z najlepszymi. Wówczas francuską drużynę reprezentowali tacy zawodnicy jak m.in. Mateusz Lis, Lucien Agoumé, Wilson Odobert czy Mama Balde. Aktualnie zespół Trojan błąka się na zapleczu ligę, cudem utrzymując się w lidze w sezonie 2023-2024 po tym, gdy Girondins Bordeaux zostało zdegradowane decyzją francuskiej federacji. Ostatni ich sezon zakończył się na 10. bezpiecznej pozycji, bez szoku czy fajerwerków. Jak widzicie po tytule, pozwoliłem sobie nazwać Troyes dziwnym klubem, jednak miałem ku temu spory powód. City Football Group to znana angielska firma posiadająca wiele piłkarskich marek. Anglicy w swoich rękach trzymają m.in. Manchester City, Gironę, New York City, Melbourne City czy wspomniane już dzisiaj ESTAC Troyes. Popularna agencja znana jest z tego, iż przeprowadza wielkie transfery, pakując w nie gigantyczne ilości pieniędzy, jednak nie w każdym przypadku. W takim gronie znaleźli się Trojanie, którzy zamiast robić wielkie, przyszłościowe i jakościowe transfery, sprowadzają niewyróżniających się graczy oraz masowo sprzedają kluczowych zawodników. Mogę nawet stwierdzić, iż zawodnicy po prostu ewakuują się z klubu na rzecz lepszego kontraktu czy ligi. Przykładami takich graczy to m.in. Cyraki Irie, Abdoulaye Ndiaye, Abdoulaye Kante, Junior Diaz czy Metinho. I to wszystko w obecnym okienku transferowym. Ale dlaczego tak jest? Dlaczego bogaty właściciel nie inwestuje w klub, przez co rozwój drużyny stoi w miejscu? Przypadłość francuskiej ekipy od piłkarskiej strony okazuje się brutalna i niespotykana. ESTAC Troyes można porównać do królika doświadczalnego, który żyje w laboratorium, a wszystkie eksperymenty są przeprowadzane właśnie na nim. Klub funkcjonuje według określonej strategii, która ma na celu szkolenie młodzieży i testowaniu różnych marketingowych metod. Jest to drużyna w formie obiektu treningowego, a nie jako pełnoprawny podmiot sportowej rywalizacji. Zadaniem Trojan jest dobrze wyszkolić młodzież, sprzedać za duże pieniądze i zyskać spory zastrzyk finansowy. Inwestycje w klub są kierowane głównie na infrastrukturę, boiska, nowoczesne szatnie, rozwój marketingu, data wideo, a także innowacje, co ma tworzyć przychody i profesjonalizować klub, choć niekoniecznie przekłada się to na wzmocnienie kadry. Troyes jest jednym z kilku klubów w City Football Group, który pełni rolę bazy dla rozwoju młodych zawodników czy testowania nowych rozwiązań, a nie tylko miejsca, gdzie inwestuje się środki bezpośrednio w zespół seniorski i rozwój kadry. Fakt ten tylko pokazuje spryt i sztuczki agencji City Football Group, która stworzyła w cudzysłowie sportową fabrykę do generowania ogromnych przychodów i spełnienia marketingowych celów. A jakie korzyści ma ESTAC Troyes współpracując z City Football Group? Troyes korzysta z tej samej bazy danych scoutingowych co reszta City Football Group, co daje dostęp do młodych talentów z rynków, do których samodzielnie klub nigdy by nie dotarł. Profesjonalny i zaawansowany scouting jest kluczowy w szukaniu tzw. perełek, a Trojanie mają do tego szeroki dostęp. Możliwość wypożyczania i sprowadzania zawodników z innych klubów będących w angielskiej firmie. Troyes po dogadaniu szczegółów z innymi klubami może niesamowicie się wzmocnić, a druga strona będzie miała pewność, że zawodnik przebywający na wypożyczeniu wyszkoli się na wszechstronnego piłkarza. Troyes ma dostęp do zaawansowanej analizy meczowej i treningowej, na którą mniejsze kluby w Ligue 2 normalnie nie mogą sobie pozwolić. Profesjonalna i nowoczesna technika analizowania spotkań meczowych jest niezbędna w poprawieniu gry czy przygotowywaniu się do konkretnych przeciwników. Trojanie mają zapewnione infrastrukturalno-organizacyjne wsparcie. City Football Group inwestuje w obiekty treningowe, szatnie, technologie wideo, a także w odnowę biologiczną i medycynę sportową. Klub korzysta z globalnych strategii marketingowych, mediów społecznościowych, kontraktów sponsorskich i spójnej identyfikacji wizualnej, szkolenia dla kadry kierowniczej i wdrażanie standardów operacyjnych z topowych klubów. Oczywista stabilność finansowa. Francuski zespół ma zapewnione wsparcie finansowe, a City Football Group może zapewnić płynność finansową nawet w trudniejszych momentach. Posiadanie silnego właściciela otwiera drzwi do lepszych warunków finansowania lub partnerstw. Problemy finansowe to praktycznie w większości przypadków zmora każdego klubu, który jeśli nie ma ekonomicznego zaplecza, może mieć poważne problemy. ESTAC Troyes, współpracując z City Football Group, ma szansę na podbicie francuskiej piłki, bo być może w niedalekiej przyszłości zadanie Trojan może ulec gwałtownej zmianie i laboratorium może ewoluować na wielki piłkarski projekt. Współpraca Troyes z bogatym właścicielem zaczęła się we wrześniu 2020 roku, kiedy to angielska marka biznesowa wykupiła 100% udziałów w klubie od Daniela Masoniego. Od tego momentu Troyes stało się 10. klubem w globalnej sieci City Football Group i pierwszym z Francji. Już w pierwszym sezonie po przejęciu drużyna awansowała z Ligue 2 do Ligue 1. Od czasu przejęcia najlepsze okienko Trojan to zdecydowanie sezon 2022-23, kiedy to zespół położony nad Sekwaną wydał łącznie 24 miliony euro, kupując wówczas m.in. Savinho za 6,5 miliona euro, co jest rekordem transferowym klubu. Reszta sezonów to mniej owocne okienka, gdzie drużyna potrafiła wydać zaledwie 5 milionów euro. Zanim jednak City Football Group przejęło cały klub, polityka ESTAC Troyes była podobna do aktualnej. Zespół Trojan był w stanie odnaleźć w świecie futbolu piłkarskie perełki, które później podszlifował i sprzedał za sporą sumę.
Bryan Mbeumo, który niedawno został ogłoszony jako zawodnik Manchester United za ponad 70 milionów euro, czy Blaise Matuidi, który został mistrzem świata, to zawodnicy wychowani nad Sekwaną. Oczywiście w tamtym czasie Troyes miało mniejsze możliwości scoutingowe przez brak środków czy zaawansowaną technologię. Obecnie sytuacja wygląda zupełnie inaczej i Trojanie są w stanie zrobić w tym zakresie o wiele więcej i dokładniej, a to wszystko przekłada się na to, iż klub jest jedną z najlepszych szkółek na świecie. ESTAC Troyes na chwilę obecną nie ma niesamowitej kadry, a najlepsi zawodnicy odchodzą po sezonie dwóch do lepszych klubów tych w City Football Group czy spoza. Czy zobaczymy jeszcze kiedyś Trojan podbijających francuski, a może nawet światowy futbol? Jest na to szansa, jednak na razie się na to nie zapowiada, a zespół nad Sekwaną raczej będzie kontynuował swoją dość niespotykaną politykę klubową.